Spą, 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 pą. Zapraszamy wszystkich dziesiątego maja do klubu SOHO. Pą, pą. A tam będzie REHABILIDANCEHALL dwa. Spą, pą, pą. Każdą chorą, najgorszą duszyczkę uzdrowimy z pą, pą. Jak nie wierzycie, to sami sprawdzicie i tam przyjdziecie z pą, pą. dziesiątego maj, Klub SOHO, Gliwice, Górnych Wałów trzydzieści. Zapraszamy wszystkich, REHABILIDANCEHALL Volume dwa. Salut Sound, RAS IRMA, Spą, pą, Butcher Selecta, spą, pą. Ludziska, do tego z nami będzie tańcować Martyś.
Spą, i Ala PIEROŻYŃSKA i ASIA CHLEBOWSKA.
Pą, Pą, pą.
REHABILIDANCEHALL.
Spą, pą.